Siema, jestem Oski w serderniku. Ja tak wam powiem, brakuje mi dwóch pucharków do Megaboxa za jedenaście tysięcy.
Trzech.
No, tak, jest godzina w ogóle, jest w ogóle godzina dwunasta w nocy osiemnaście, więc tak X D.
Trzech na bank. Nie, czterech nawet, Oskar.
My w ogóle siedzimy w łóżku i tak,
Boże, jak to zabrzmiało, siedzimy w łóżku.
no.
Zabił mnie Rico.
O nie, proszę nie ultem. Nie, jeszcze Frank, no bez jaj. No bez jaj.
No i już po ciebie. Po ciebie. Tak, już po ciebie. Od kiedy się tak mówi.
No właśnie, nie wiem, ale dobra, minus trzy.
O nie, ja mam minus cztery. Ej, ile masz puszek?
Sześć pucharków.
A ja mam dziesięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt. Równe.
To dawaj, win. Jeszcze jedna.
Jeszcze sześć pucharków?
Bier tego, no.
Jeszcze sześć pucharków?
Czyli musimy zrobić trzecie miejsce, żeby mieć sześć puszek.
Oskar, biorę tego, tego typa.
Nie, co ty robisz? Dobra, jak tam wolisz.
No on jest dobry chyba.
Nie jest dobry.
To trudno.
Tak w ogóle X D. To jest drugi odcinek dzisiaj.
Ale pierwszego żeś nie wstawił i nie wstawisz.
Wstawiłem.
Nie.
Tak.
Wstawiłeś?
No.
Serio? Ten ze mną?
No nie.
Aha.
Tak, miałem, kupiłem tego sercza. Fajnie.
Kupiłeś, no właśnie.
Wow, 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 wow. Gość chciał uciec. Kto to, kto to? O nie, nie.
Spadaj, Gale.
Patrz, rozdupiła ją. O nie, soczek ma. Ma soczek. Ma soczek.
Mnie Jackie zabiła na soczku.
No co ty jesteś na dziwna.
No ej, no.
Minus dwa.
No bez jaj.
Ponownie.
Nie, nie będę nim grała. Nie będę grała pyrtkiem.
No zostawiaj. Frytkiem, frytkiem.
Tom lubię. Dziewczynę.
O nie, nie.
Dawaj cieszynkę.
Cieszynka na pocieszenie i tu będzie win. Więc taka nasza cieszynka zrobiona.
A wiesz, że Bi jest na daleko i na blisko?
No wiem. Na średnio.
No, na każde.
Zabiłeś? Kart. Wow. O kurde.
Pipera, Pipera i Frank, Pipera i Frank.
Nie, uciekaj, uciekaj.
Kurde.
Bier to i... Nie, to mi spoko. Dawaj, dawaj go. Nie, zabierz. Nie, zabił. Ej, wszystkie cuby.
Sorry, nie zostawiłam ci kiełów, bo no...
Dobra, nieważne. Jestem chromatykiem. Więc dla mnie to jest bez jaj. No,
Bi na soczku jest kozaczka. Gdzie on, gdzie, gdzie oni?
na pewno nie na środku, bo się cię przestraszyli.
Spaduwa, Eluwina z chaty. Eluwina, tak każdy dzień się zaczyna.
No Eluwina, muszę być teraz szybszy.
Po co nie uciekaj od nich? Oni są fajni, zakolegujemy się. O nie, <laughs> to się zakolegowaliśmy, ale masz megaboxa.
<laughs> To ale... No. No, mam tutaj mega boxa plus siedem pucharków, tak.
Otwierasz go? Ale czekaj, czekaj, Oskar, czekaj. Musimy coś zrobić, żeby coś wypadło. I nie otwieraj tak zwyczajnie.
Nie mam. Nie mam.
Otworzyłeś to? Co? Nie, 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 Oskar, nie, nie, jeszcze raz, dobra, nie. No nie, no kurde, no nie, no.
Serio, jednego pucharka.
No nie, no, no nie. Nie, kurde, no nie.
Co tu się odwala?
Mm, nie, kurde.
Czemu super?
Ej, no kurde, ja ogólnie dzisiaj śpię u Oskara, no ale, no kurde, no.
Serio, dopiero filmik cztery minuty, jeszcze mega boxa nie ma, kurde. Mam słabio. W ogóle mam siedemnaście procent. Będę miał piętnaście, to spadło dużo.
A ja mam jedenaście. Ale walić, trzeba wbić megaboxa. Tam jest Bibi.
No. Widzę właśnie.
Bibi, chodź tu. Bibi, Bibi.
O kurde, ale mnie zaskoczyła, ale mnie zaskoczyła.
Widzisz, poszła. I Rosa, i Rosa, i Rosa. Nie mamy z nimi szans.
To chodź stąd.
No właśnie, lepiej stąd.
Ej, dawaj, ścigamy się, kto szybszy.
Ty będziesz szybszy.
Wiem. On sześcioma. Zabiłby mnie.
Rosa mnie zaskoczyła z krzaków, ale dobra, już mamy mega, masz megaboxa, to się tylko liczy. Dobra, daj już się jej zabić.
Patrzcie, idę tu. A, zabija się. Rosa mnie zabiła, chociaż...
A wiesz, że bana mogłeś dostać, że sam się zabijesz? Zabijasz?
Nie, bo i tak nie miałem szans. Dobra, mamy megaboxa za dziesięć, jedenaście tysięcy.
Ej, ale nie... Czekaj, ale... Ej, nie otwieraj sobie normalnym palcem, tylko weź czymś. I...
Nie, ten palec jest kok za kozacki.
Ale idź stąd, idź stąd, nie mów mi, czy coś jest. Albo dobra, mów mi. No, nie ma, bo widzę po tobie. Nie ma, pokaż.
To i to. Nie klikam.
Myślałam, że się świeciło, Boże. Ej, jak się przestraszyłam. Znaczy, no, zadowoliłam, Boże, ja myślałam, że... Ej, Oskar, ja myślałam, że się świeciło.
A ile było monet?
Nie wiem, ale ja myślałam, że się świeciło i się przestraszyłam tak. O, batko, coś wyleci.
Ulepszać Leona?
A na którą masz? Na ósmą? No to se ulepsz.
Nie. Więc tak powiem wam.
A na...
My tutaj już kończymy odcinek.
Trochę słabo, słabo. No. Mi się już tam nie chce grać, wiesz?
Więc
Ile ja mam domów?
no.
dwadzieścia jeden, myślałam, że trzydzieści jeden.
Tutaj jutro będzie odcineczek, to sobie bijemy kolejną odznakę. Więc bijemy tutaj gemy, fajną odznakę.
No właśnie, bo mnie się już dzisiaj nie chce. Nie hejtujcie.
I jutro tutaj bijemy megaboxa za ten level, ble, ble, ble.
Ej, gdzie jest moja ładowarka?
Więc do zobaczenia się.